To ćpasz, Marek, czy nie?
Prędzej można uwierzyć w to, że ty ćpasz.
Ja ćpam.
No, a jak się zachowujesz? Normalna osoba tak nie robi.
Jak nie robi?
No kurwa, wypierdalać komuś z dupy liścia?
Hmm.
Aha, nie. Po prostu generalnie wyszło tak, że on na mnie krzyknął. W sumie o nic. O to, że nie zdążyłam zjeść w sumie chyba loda, dopóki nie dojechaliśmy z Biedronki do, y, do domu, więc na mnie krzyknął. Więc mu dałam lekkiego liścia, bo na mnie krzyknął.
I ty się... I, i chciałeś się pociąć?
Z takim kurwa włamaniem.
Nie! I potem zaczął mnie wyzywać od kurw, dziwek, kazał mi wypierdalać, spakował wszystkie moje rzeczy, chciał mnie wyrzucić, szarpał mną, wykręcał mi ręce i w ogóle pchał mnie na wszystko. Kurde, wpadłam na szafkę.
Nie spałem całą noc, bo analizowałem materiał, który mam na Marka. I Marek tak się nie robi, że oskarża się o rzeczy, które ty sam robiłeś, dawnego przyjaciela, tylko po to, żeby zdobyć trochę fejmu. Um, mam dowody na to, że biłeś Karolinę. Karolina przyznaje się na nagraniach. Na to, że ją szarpałeś. Na to, że znęcałeś się nad nią psychicznie. Nie chciałem tego nigdy publikować. Nigdy. Ale z, z, ty mnie zmuszasz, ty mnie zmuszasz do tego. Przecież mieliśmy na siebie tyle brudów. Każdy z nas miał na siebie tyle brudów. Ja się przyznam do wszystkiego. Do wszystkiego, co zrobiłem. Ale ty z... rozjebałeś się właśnie w internecie, Marek. No, tam srebrna taca, rulonik, Mareczku. Nigdy nie ćpałeś. I pytacie, czy ćpałem. Mówię oficjalnie, tak, zażywałem narkotyki. Marek również zażywał narkotyki. Pierwszy raz do domu, kiedy spróbowałem narkotyków. Przyniósł je Kubańczyk i namawiał nas po prostu do, do ćpania. No, my nigdy nie byliśmy zapoznani z tematem i ulegliśmy. Jest Kubańczyk, jest impreza, nie? Olejnik, chorągiewo. I co, nagle nie stoisz po żadnej stronie, nagle uważasz, że e, ugoda to najlepsze rozwiązanie? I że najlepiej żyć w zgodzie, gdzie wczoraj atakowałeś mnie i byłeś pewny wygranej? Stary. Myślisz, Marek, że to tak łatwo kłamać e, ludzi i że prawda nie wyjdzie na jaw? Zaraz pokażę, że to nie ja przedstawiałem się do Karoliny, tylko do Karolina do mnie się przedstawiała i sama ci o tym mówiła i ty miałeś do mnie o to wielki problem. Bardzo, bardzo duży problem. I o to też poszedł ten przetarg. Ja zawsze ja zachowywałem się jak przyjaciel w stosunku do ciebie i zawsze cię informowałem o krzywych ruchach Karolinki w moją stronę. Zawsze, stary. I mam na, na to nagranie. Mam na to nagranie.
I już się nie wybielisz, stary. Już się nie wybielisz, bo za dużo nakłamałeś. Ja nie skłamię ani razu. I nie rozumiem, jak można być taką kurwą, żeby obrócić się w stronę osoba, osoby, która dała wam wszystko, która was stworzyła w internecie. Ty, Marek, w ogóle masz czelność mówić mi, że to ty wymyślałeś pomysły na filmy, jak ty nie radzisz sobie z kanałem? Że to ty byłeś taki mega, mega, mega pracowity? Stary, opuściłeś daily, ja nie opuściłem ani jednego daily. Kto ma dowody? Kto ma dowody na to, że to, co mówiłeś, jest nieprawdą? Ja, nie ty. Ty, Marek, na relacji masz czelność mówić, że ty nie masz sobie nic do zarzucenia? Obydwoje robiliśmy złe rzeczy, bo jesteśmy tylko ludźmi. Ale ja się do tego przyznaję. A ty nadal brniesz w swoje, pomimo że pokazałem ci dowody. Stary, ty jesteś chory. Jesteś chory. Kuba, ty mówisz, znaczy piszesz pod relacjami Zebo, że ja się z tobą nie rozliczyłem za płytę. Oczywiście, że rozliczyłem się z tobą za płytę, ale to, że ty nie wystawiłeś ostatniej faktury, która czeka na ciebie na mailu i dostałeś mail, mam na to dowód, że dostałeś maila, to już jest twój problem. Wiem, że próbujesz to obrócić przeciwko, przeciwko mi, ale ja mam dowody na to. Ja mam, stary, na to dowody. To ty nie rozliczyłeś się za mną, ze mną z płyty, pomimo że był układ, że będziesz rozliczać się za wypromowanie. Nie, rozli- nie rozliczyłeś się z żadnej płyty. Ja rozliczyłem się z tobą praktycznie za całą płytę, została tylko jedna wypłata na dziesięć tysięcy złotych. Lecimy z kurwami. Odnosząc się do kolejnej twojej relacji, tak, to jest prawda, że podrywałem dziewczyny, łamałem im serca, grałem na ich uczuciach, zachowywałem się jak totalny skurwysyn. To jest prawda, Marek. Jestem, jestem kurwą. Zachowywałem się tak. Co mam powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko przepraszam, ale nie było takiej sytuacji, Marek, żebym jakiekolwiek sugestie kierował do dziewczyn poniżej piętnastego roku życia. Jest... No co mam wam powiedzieć? Przepraszam, że, że tak zrobiłem. Jest mi wstyd, ale każdy jest tylko człowiekiem. Eee, Piszecie mi, że teraz jestem pod wpływem narkotyków i to nie jest prawda. Ostatni raz byłem pod wpływem narkotyków piątego września po gali Fame M M A. Teraz jestem czysty, nie biorę narkotyków, nie mam sensu kłamać. Jeżeli byłbym naćpany, to bym wam o tym po prostu powiedział, bo i tak się do tego przyznałem, więc po co miałbym kłamać? Jaki byłby w tym sens? Strzelałbym sobie w kolano. Teraz została prawda i tylko prawda, bo już nie ma wyjścia. Tutaj już nie można nawet lawirować wokół tematu. Tu już trzeba mówić prawdę.